Dlaczego ludzie nie zarabiają więcej, mimo że mają zasoby do tego, żeby to robić?
Z jednego powodu. Mentalny sufit. I przełamuje się w taki sposób, że trzeba zmienić twój termostat finansowy. I jak to zrobić? Na samym początku trzeba sobie ustalić, jaki jest twój próg, który nie możesz przebić. I musisz sobie zadać pytanie. Ja zawsze mówię na moich szkoleniach, ile najwięcej zarobiłeś w ciągu miesiąca w twoim życiu? To jest twój mentalny sufit. Jak już podajesz tą kwotę i w momencie, gdy już ją prawie osiągasz, to nagle myślisz, a to teraz mam wyjebongo, teraz już tyle zarobiłem, tyle już teraz mam to. Wtedy spowalniasz twoje działania, wtedy nie ma już ten x, tylko jest one x, czyli <laughs> kurde, bardzo małe działanie, ale termostat działa w drugą stronę. I jak jest najmniejszy próg, na który nie możesz sobie pozwolić, bo kurde nie starczy ci na mieszkanie, na leasingi, na samochody, na inne rzeczy, które tam po prostu masz. I jak jest za mało tej kasy na koncie, to nagle kurwa super motywacja, nie trzeba ci koniecznego, nie trzeba ci żadnych motywacyjnych kurwa szkoleń. I wskakujemy znowu na te czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, wyjebongo, a to mam wyjebane, będzie mi dane, bla bla bla. I znowu ważne jest przełamać ten właśnie mentalny sufit i się kurwa zajebiście za niego nagrodzić. Celebrować to jak szczerbaty sucharem, celebrować to jakbyś po prostu wygrał w totolotka. Po prostu na maksa celebrować, jak przebijesz ten mentalny sufit.